Dawajcie losowe słowa, kurwa, lecę freestyle do tego. Są losowe słowa. To choroba. To choroba. Moja głowa. Taka duża jak Arquela. Dupa. Jest rozpruta. Przeze mnie i przez Instagrama. Twoja stara. Na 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 na. Dzwoni telefonik. To niezły pierdolnik. Dzwonię tutaj. Po murzyna. <laughs> No kurwa, no nie wiem. Masz bana, chuju. E, e, to, to dziewczyna Arquella. Jeśli z nią wożę jak hajto na pasach. O mój Boże, ej. Ja na dworze rapuję sobie, kurwa, jakieś zwroty. Idę potem do roboty. Po streamie będę musiał, kurwa. Może twój stary coś nawinie ze mną tutaj. Jedzie czołg, twój stary, kurwa. To jest niezły zbok do roboty. Ja wypierdalam, twoja stara mnie opierdala gałę. Twoja stara opierdala mi tu gałę i się czuję w tym bardzo dobrze, bardzo dobrze. Anastazji smakuje dobrze i ty o tym wiesz, że jej smakuje anus bardzo dobrze i ty o tym wiesz, że twój stary kurwa dobrze. Ej, Alabama to jest stan w Stanach Zjednoczonych, twój stary kurwa jutro nie będzie miał żony. Ej, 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 bo ja mu kradnę twoją starą, ej. Czuję się tutaj, lecę z parą, lecę z parą, to jest Fiut Mariano, El Mariano, kurwa, Domino Gamer się sikał w swoje portki i potem sobie spalił wrotki na YouTube'a, bo go zbanowali z Twitcha, zbanowali go z Twitcha, to jest niezła biba. Fala tsunami leci tutaj, Patiro, gruba, z Giro, ej, ej, Mariano, <laughs> kurwa, Italiano, twój stary leci tutaj ze śmietaną, ej, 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 lecę kurwa tutaj, jakiś kurwa po X D, twój stary, kurwa, lecę na nim, lecę na nim jak Muhammad Ali, ej, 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 aniołek, kurwa, leciał w dołek i nie ma go na Twitchu, nie ma go, poleciał, kurwa, na samo dno, ej, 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 baba, baba, twoja stara i mój szlaban, baba, baba, lecę tutaj, jest poruta, a, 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 wciągnę parę linii sobie koki, twój stary, kurwa, leci z boki, leci z boki, pararara, masno jest, masno fest, dobrze jest, G B S, G B S, garnij się, ej, ej, bratny, Ej, Adamcy to jest gra. Ej, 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 ej. Adamcy to jest brat. Graba gra, ja wiem, że nawet jego mama się nie podpisuje pod tym słowem, bo ja pierdolę, Graba to jest niezłym nobem. W każdą gierkę i Arkwell wiem, że to jest gej. Ej, ej, Arkwell dobija se creepy na topie. I leci tutaj niezłym z bokiem. Ej, oddechu mi brakuje, a wy jesteście kurwa szuje. Ogarnij się. Kurwa, nie ogarnę się. Lecę tutaj na tym bicie. Rzucam żyrandolem, jest wyśmienicie. Ej! Kondo kondominium? Co to znaczy to słowo? Nie wiem, ale jest kolorowo na tym czacie pełno. E, motek, lecę tutaj. Jestem kotem, wpadł w trans i robi robotę, ej. Część od roweru, nie mogę mówić tego słowa, ale wiem, że jest niezła tutaj choroba, koronawirus. Sobie szaleje, trzeba go wyleczyć, więc wpłacajcie na szpitale i dzieci. Ach, kurwa.